Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami po raz kolejny na moim kanale i dzisiaj jest film ważny, specjalny, mam wrażenie, że ostatnio tylko takie pojawiają się na tym kanale. W każdym razie dzisiaj opowiem Wam o Komikstonie, czyli o kolejnym projekcie czytelniczym, który współorganizuję razem z Karoliną come.book. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam na film. Dość niedawno czytałyśmy razem literaturę dziecięcą i taki właśnie maraton organizowałyśmy, czyli 24 godziny z literaturą dziecięcą, a tym razem stwierdziłyśmy, że dobrym pomysłem będzie, aby zorganizować taki sam maraton z komiksami bądź powieściami graficznymi i niedokładnie taki sam, ponieważ tym razem nie 24 godziny, a parę dni. I nasza zabawa zaczyna się 22 lipca, a umownie kończy 28. Oczywiście są to daty umowne i kompletnie nie musicie się nimi przejmować, ich przestrzegać. Jest to po prostu taki czas, na który ja z Karoliną umówiłam się, aby czytać komiksy, powieści graficzne i serdecznie zapraszamy Was do wspólnej zabawy. Wymyśliłyśmy naszą nazwę KOMIKSTON, czyli komiks i maraton w połączeniu KOMIKSTON. Mam nadzieję, że Wam się podoba i to będzie nasz oficjalny hashtag. Jeśli będziecie chcieli pochwalić się swoimi listami TBR bądź w ogóle po prostu wypowiedzieć się na temat tego maratonu, to zawsze możecie użyć hashtagu KOMIKSTON. Dzisiejszy film będzie polegał na tym, że pokażę Wam kilka interesujących pozycji. Pokażę Wam kilka komiksów, które już przeczytałam i które serdecznie Wam polecam oraz pokażę Wam taki mój planowany TBR, ale muszę się przyznać, że jeśli chodzi o mnie, nie ma oficjalnego TBR-u. Przez te parę dni będę po prostu czytała takie komiksy, które wpadną mi w ręce, takie może, które uda mi się od kogoś pożyczyć, czy gdzieś spontanicznie zakupić. Nie ma w moim przypadku oficjalnego TBR-u. Pokazuję Wam tylko dzisiaj różne ciekawe propozycje, także myślę, że możemy zaczynać. Postanowiłam, że zacznę od komiksów, które już przeczytałam i właśnie w pierwszej kolejności chciałabym pokazać Wam Obiecanki, czyli komiks, który przeczytałam w ramach maratonu z literaturą dziecięcą, ponieważ jest to właśnie komiks przeznaczony dla młodszego czytelnika, polskiej autorki pani Agnieszki Świętek i on ma przepiękną kreskę, moi drodzy. Estetyka tego komiksu sprawiła, że po prostu przy nim się zrelaksowałam. Jest to opowieść o rodzinie Szopów, która przechodzi bardzo trudne chwile i tak naprawdę więcej nie mogę Wam zdradzić, bo jest to dość krótka opowieść. I co też mogę Wam zdradzić, to to, że właśnie w tym komiksie bardzo ważną rolę odgrywa kolorystyka, która wprowadza pewną symbolikę. Jeśli chodzi o mnie, to bardzo serdecznie polecam Wam Obiecanki. I jeśli już zaczęłam od takich komiksów przeznaczonych dla młodszych czytelników, to stwierdziłam, że pokażę Wam również komiksy Marcina Podolca O piesku, który nazywa się Bajka i Bajka istnieje, jest psem prawdziwym i była inspiracją dla stworzenia właśnie tego komiksu, który jest naprawdę przecudowny, przezabawny i ja bardzo sobie cenię te książki, te komiksy. Moi drodzy, przepiękna kreska, przepiękna kolorystyka, tutaj pokażę Wam moją ulubioną kartę. Natomiast nie ma tu zbyt wiele treści, bo jest to, tak jak już powiedziałam, publikacja przeznaczona dla młodszych czytelników. Natomiast jest ona bardzo wzruszająca, przezabawna. Tutaj są bardzo krótkie dialogi, natomiast bardzo żartobliwe. Nic wymuszonego, coś naprawdę w super guście. I to są bardzo krótkie historie, bo taki jeden komiks to dosłownie 15 minut. Mierzyłam czas czytając drugą część, czyli Bajka na końcu świata. Natomiast uważam, że te komiksy są naprawdę godne uwagi i ogólnie też chcę sięgnąć po inne komiksy od Marcina Podolca. Mam nadzieję, że niedługo uda mi się wyskrobać trochę grosza i je zakupić, ponieważ no, na razie jestem bardzo zaintrygowana twórczością tego autora. Uważam, że jest to też bardzo utalentowany rysownik. Naprawdę, jeśli chodzi o bajkę, to wnętrze tych komiksów bardzo mi się podoba. No i cóż, moi drodzy, no naprawdę jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że naprawdę z całego serca polecam Wam bajkę. Są to komiksy nie tylko dla dzieci, dla najmłodszych, każdy będzie bawił się tutaj dobrze. Kolejny komiks, który chciałabym Wam pokazać, również już przeczytałam i chodzi tutaj o Szczurołapa. Ten komiks czytałam w zeszłym roku w wakacje, także teraz mija już dokładny rok. Mamy tutaj dość popularne nazwiska, ale dla mnie tym najbardziej rozpoznawalnym nazwiskiem jest Jay Asher, czyli autor 13 powodów, książki 13 powodów. W każdym razie jest to komiks, który opowiada legendę o Szczurołapie z trochę innej perspektywy. Mamy tutaj dziewczynę, która jest głuchoniema, która mieszka w lesie i jest takim popychadłem, każdy w wiosce robi z niej pośmiewisko. I jest ona bardzo nieszczęśliwa, ale jest ona też taką bajkopisarką, żyje różnymi historiami, które sobie wymyśla. I pewnego dnia w wiosce pojawia się mężczyzna, którego wcześniej sobie wyśniła. I na początku myśli, że jest to książę z bajki, natomiast czy się tak okaże, no tego Wam nie mogę zdradzić. Natomiast najważniejszą informacją jest to to, że jest to komiks oparty na legendzie i jeśli znacie legendę, no to bardzo nie zaskoczy Was ten oto komiks, natomiast on mi się bardzo podobał. Tylko czytałam go już rok temu i dość ciężko wypowiadać się mi na ten temat, ponieważ no nie pamiętam go aż tak dobrze. Może go sobie odświeżę, bo czemu nie? Natomiast jestem ogromną fanką okładki i ogólnie kreski oraz kolorystyki, bo naprawdę komiks jest Imponujący, jeśli chodzi właśnie o kolory przede wszystkim. Następny tytuł, który też przeczytałam, ale jest to już ostatni, który Wam dzisiaj pokażę z tych przeczytanych, to komiks o Janie Karskim. I tutaj wydaje mi się, że dużo nie trzeba opowiadać. Jeśli nie znacie historii tego człowieka, to warto sobie poczytać. I jest to właśnie historia opowiadająca jego życie, jego historię, która toczyła się podczas II wojny światowej. On próbował informować Zachód o tym, co dzieje się w Polsce i opowiedzieć na głos o Holokauście. I to jest właśnie o tym historia i ten komiks jest przepięknie wydany. To jest twarda oprawa, wklejka i bardzo fajna po raz kolejny kolorystyka, moi drodzy. Teraz pokażę Wam komiksy, które od jakiegoś czasu zalegają na moich półkach i które mam nadzieję właśnie w tym maratonie przeczytać, ale tak naprawdę te komiksy nie zalegają u mnie od dawna, ponieważ jest to rodzaj, powiedzmy, książek, który zaczęłam kupować dopiero od niedawna. Tak naprawdę w zeszłym roku przeczytałam właśnie dwa komiksy, jeśli chodzi mi tutaj o Szczurołapa oraz Jana Karskiego i to były jedyne komiksy, które posiadałam, a dopiero stosunkowo od niedawna zaczęłam zbierać, kupować komiksy i trochę je podczytywać. I jeśli chodzi o to, co moim zdaniem jest ciekawe i co ja mam nadzieję przeczytać w tym maratonie, ale nie wiem, czy uda mi się przeczytać wszystko. I tutaj mam przede wszystkim Giant Days, komiks, który dostałam w prezencie od Karoliny na zajączka. <laughs> Jednym z powodów było to, że jest przepiękna żółta okładka, a ja mam świra na punkcie żółtych okładek. Jest to komiks, w którym mamy grupę przyjaciółek, która wybiera się na studia, więcej nie wiem, ale jest to taki komiks, mam nadzieję, że tutaj nie przegnę, młodzieżowy. No i po raz kolejny te kolory, moi drodzy, uwielbiam kolory w komiksach. Myślę, że jest to po prostu opowieść o ich relacjach i jak to ich życie studenckie się zaczyna i rozwija. Jest to tom pierwszy, a tych tomów jest więcej, chyba 4 albo 5, natomiast no tutaj nie jestem pewna, więc nie chcę przekłamywać. Kolejny komiks, który pokazywałam Wam już nie raz, bo pokazywałam go w moim book haulu z warszawskich targów książki oraz w propozycjach do wakacyjnego maratonu czytelniczego, to Royal City i ten komiks na pewno chcę przeczytać w naszym maratonie, w Komikstonie. Wydaje mi się to być bardzo interesująca historia. Mamy tutaj pisarza, który przechodzi kryzys twórczy i postanawia wrócić do rodzinnego miasta, żeby sobie z nim poradzić, a tam dopadają go demony przyszłości, bo jego rodzina przeżyła wiele traumatycznych sytuacji i to wszystko zaczyna się odnawiać w momencie, kiedy on wraca właśnie do rodzinnego domu. Tutaj było wiele tragicznych sytuacji, na pewno był tragiczny wypadek, wskutek którego jeden z braci naszego głównego bohatera zmarł. Mamy tutaj też bardzo toksyczną oraz apodyktyczną matkę, No, brzmi ciekawie, jestem ciekawa, co z tego wyjdzie i to na pewno przeczytam w tym maratonie i opowiem Wam w podsumowaniu. Jeśli chodzi o to, jak komiks jest wydany, to bardzo fajnie, nie mamy twardej oprawy, mamy taką standardową, tak samo jak w Giant Days i taka kreska. Zobaczymy, zobaczymy. Mam ogromną nadzieję, że będzie mi się podobać. Kolejny komiks to również zakup z warszawskich targów książki poczyniony przez Anię Bestsellerkę. I wiem, że Ania i zarówno Marta, jak i Ania czytały już ten komiks i bardzo go polecają. Chodzi mi tutaj oczywiście o Helenę Wiktorię. Rzecz dzieje się w 1875 roku w Bytomiu, także bardzo interesujący czas oraz miejsce. Helena Wiktoria jako ośmioletnia dziewczynka dziedziczy ogromną fortunę po swoim wujku. Nikt nie wie dlaczego, nikt nie wie jak, wiele osób próbuje to podważyć, ale jest to niemożliwe. Po 10 latach Helena jest piękną 18-letnią dziewczyną i wydaje się dla wszystkich być idealną kandydatką na żonę dla miejscowego arystokraty, natomiast nie według niej samej. Helena Wiktoria zadziwia wszystkich i postanawia kontynuować dzieło swojego wuja i zarządzać majątkiem przede wszystkim sama. Dodatkowo pojawia nam się tutaj pewien ubogi student medycyny, który staje się podobno dla Heleny bardzo ważny, natomiast to nie podoba się bardzo jej rodzinie. Brzmi naprawdę interesująco, dodatkowo jestem bardzo zachęcona pozytywnymi opiniami dziewczyn bestsellerek, także to myślę, że też na pewno przeczytam i na pewno Wam o tym opowiem. Następna książka to największa perła tego maratonu, coś co na pewno będę czytać, coś co również Karolina będzie czytać, a chodzi tutaj o Olimpię de Gouges. Specjalnie pytałam jedną z moich bliskich osób, które znają język francuski, jak przeczytać to nazwisko. Mam nadzieję, że sama tego dodatkowo nie pomyliłam. Olimpia de Gouges, czyli bardzo, bardzo gruby komiks. Jest on czarno-biały, także zobaczymy, jak to będzie się czytało, ale jest to naprawdę treściwa publikacja. Jeśli chodzi o samą Olimpię de Gouges, jest to jedna z najważniejszych postaci, jeśli chodzi o walkę o prawa kobiet. I właśnie tę walkę przypłaciła najwyższą ceną. Jest to bardzo, bardzo ważna postać, jeśli chodzi ogólnie o feminizm i ta publikacja, ten komiks opowiada właśnie historię Olimpii, opowiada jej walkę. Wydaje się to być naprawdę interesujące. Czy odstrasza mnie to, że jest to takie czarno-białe? Nie do końca. Myślę, że da radę.
I z tego, co wyczytałam w opisie, mamy tutaj 300 scen z życia Olimpii de Gouges. No na razie więcej Wam na ten temat nie powiem, jestem sama bardzo ciekawa, jak ten komiks wypadnie. Ja mam w związku z tym komiksem ogromne nadzieje i mam nadzieję, że się nie zawiodę. I moi drodzy, to były wszystkie pozycje, które chciałam pokazać Wam w tym filmie. Wiem, że nie było tego wiele, ale muszę się Wam przyznać, że jeśli chodzi o komiksy, o powieści graficzne, to ja jestem kompletnym laikiem i tak naprawdę może ten maraton pomoże mi w tym, aby dowiedzieć się czegoś więcej, aby troszkę bardziej się podszkolić w tym temacie. Natomiast jestem niesamowicie ciekawa książek, które pokazałam i które niedługo będę czytać, szczególnie Olimpii de Gouges i Heleny Wiktorii. To są takie, moim zdaniem, dwie perełki tego nadchodzącego maratonu. Przypomnę Wam jeszcze raz te umowne daty. Jest to okres między dniem 22 lipca a 28 lipca. Jeszcze raz pozwolę sobie dodać, pamiętajcie, bez spiny, nie musicie się kompletnie trzymać tego terminu ustalonego. I jeszcze raz przypomnę nazwę, czyli KOMIKSTON. Pamiętajcie, jeśli będziecie dzielić się swoimi listami TBR na Instagramie, to zawsze, zawsze dodajcie ten hashtag KOMIKSTON, wtedy będziemy mogły zobaczyć Wasze stosiki. Myślę, że to wszystko w tym filmie. Powiedziałam Wam już to, co było do powiedzenia, a wszystkie dodatkowe, bieżące informacje będą pojawiały się na naszych Instagramach, także jeszcze, jeśli nie obserwujecie nas tam, to polecam, bo obie jesteśmy na Instagramie najbardziej aktywne. I to wszystko w tym filmie. Żegnam się z Wami, do zobaczenia, pa pa!